Piątek, piąteczek, piątunio, jak to mawia Robert. Ja jestem od prawie trzech godzin w trasie. Jadę na Detectival spotkać się ze znajomymi, pocelebrować cokolwiek się da celebrować i poszukać cokolwiek nie było odnalezione. A, tak więc mam nadzieję, że ten filmik dojdzie do skutku. Jest to moje pierwsze kopanie, słuchajcie, od sześciu tygodni. sześć tygodni temu byłem na kopaniu. Skończyło się to tak, że prosto z wykopków pojechałem do szpitala w Liverpoolu, gdzie spędziłem pięć tygodni z moim synem, któremu się niestety zdrowie posypało. Na szczęście już jest lepiej, a ja wracam do normalnego życia. Tak więc zapraszam na materiał. Mam nadzieję, że będzie co ciekawego wam pokazać. Hej! Jedź na Detectival, mówili. Fajnie będzie, mówili. Zapowiada się pogoda mocno z dupy. No nieważne, za czterdzieści minut widzę się z Borkiem i razem wjeżdżamy na pole obozowe. Chodzimy na rejestrację.
We've got for you a and a free bottle and event map tomorrow.
Okej. The bottom. That's fine. Leaflet.
Information.
Right. And I'm up. The most important.
Absolutely.
Absolutely.
So red is Saturday and purple Sunday.
Yep. And we are, and we are here. That's fine.
Perfect. And then
On a wrist, on a, on a wrist. That's fine. Okay, can you?
pop that on as soon as possible.
Yes, just drop it in. Thank you very much. Ta. Hi.
A takie tutaj stoiska z pierdoletami. Tak jakby się komuś nie chciało szukać. Fajeczki. Łopaty, magazyny. Patrz, książki, wszystko mamy. O. I po wyjściu cena na wieczór. Stoiska wszelakie. Idę na zakupy. Nie ruszyło towarzystwo. Tylko jedno chyba z piętnastu pól, które mamy na dzisiaj. No, zobaczmy. Ja na razie wykopałem dwa, dwie dupki od shotguna. Paweł przyleciał pochwalić się, mówi chyba monetkę. I patrzcie tutaj. Patrzajcie. Jest, słuchajcie, malutki miedziany hamerek Rose Farthing. Chyba szesnasty wiek. No gratuluję. <laughs> Dobry początek, co?
No, pierwszy, pierwszy, drugi dołek.
dziesięć minut, dziesięć minut na polu, czy coś takiego.
Drugi dołek.
Przed chwilą koleś znalazł też przywieszkę taką brązową. No i fajnie.
Mam grudkę. W grudce jest sygnał. Nie zróbmy. Tu sygnał. Co się stało? He? Jest.
Co ja tu mam? A, jakieś, jakieś coś. Układka? A, nic specjalnego. Ładnie biło, ale tylko tyle.
Bez kopania. Co ja tu mam?
Ach, pierwszy guzik. <laughs> Ja się przez chwilę ucieszyłem, myślałem, że sreberko. Kawałek na parstkę, słuchajcie. Niestety dużo z niego już nie zostało. No ale fajna znajdka. Przed chwilą miałem ołowianą łatę. A teraz to.
To sobie nagram na żywca, bo sygnał jak na monetę, słuchajcie. Tutaj przygarnąłem.
<laughs> Guzik?
Nie guzik. Mamy sreberko. Co jest? Jest piękny George trzeci, zwany Bullheadem. Jest, jest. Dzisiaj tak. Przybliżmy tego pana, króla, który stracił Amerykę, ale był jednym z najdłużej panujących władców. Pięknie, pięknie, nie ma wielu bullheadów. Piękna sprawa. Tym razem wjeżdża jakaś nabijka, ewentualnie część spinki do mankietów. Ale to już tylko domysły. No i fajnie. Paweł znalazł?
Paweł znalazł Rzymka, ale, ale okulary założył, już nie Rzymek.
A, już nie Rzymek. No to ja tutaj, słuchajcie, mam piękny kawałek zdobionego krotobela.
Pokaż.
No pokaż, pokaż, to był taki chiński tokarz.
Ja marynarz.
Co to za człowiek?
No i zobacz, my z tego pola nie wyjdziemy.
No ale zobacz, zobacz, jak piękny, z krzyżykiem tutaj.
No piękny, no. Piękny. No, wow.
No, piękny po prostu był.
Gratki, panie.
Dziękuję bardzo. Fajna sprawa. Jego, żeby zadokumentować, słuchajcie, druga kulka muszkietowa. Tak to wygląda. Tu mam ciekawe, miałem przed chwilą guzik taki mocno skruszony. I teraz tak, słuchajcie, aluminiowy guziczek. Yy, ma jakiś wzorek od spodu. Tu miał jakiś wzorek od góry, ale szczerze mówiąc nie przypominam sobie, żebym wcześniej znalazł aluminiowego guziora. To tylko dwa pola, a tyle ludzi. Patrzcie, to jest parking tylko dla ludzi, którzy przyjechali dzisiaj, ewentualnie z namiotami. Za drzewami jest całe obozowisko plus wszystkie kamperwany. Niesamowite, ile ludzi na to przyjechało. Ja pierdzielę, mam hamerkę. <laughs> No musi być. Jak w mordę strzelił.
Krzyczy tutaj, krzyczy. Kamerek?
No jest hamerek.
No jest, no.
Jest hamerek, jaki malutki.
Jest!
Co to jest? Pół pensa.
Gratki, kurde.
Dzięki.
Obróć się. Jeszcze nie otwórz. Pokaż, co ja mam.
Tak, tarcza z tyłu.
<laughs> sześćdziesiąt.
Poczekaj. Piękny, pokaż tutaj, no.
Ale sygnał, powiem szczerze, nie.
Ale ładny hamerek, no.
To ale co to jest?
Co to jest? Jakaś chyba... Nie, to nie jest Elizabeth? No, jest tarczka.
Aliska,
A, Eliska
Pół, pół pensa.
tarcza.
Pół pensa, no.
No, Lizzy.
Panie, brawo!
No, moja pierwsza.
Ale ja mam też coś ciekawego wziąłem do...
<laughs> Powiedział, że idziemy do niego z mojego hamerka, bo ma coś ciekawego i co ty?
Ale co to jest?
To nie jest guzik, to jest chyba moneta.
Guzik.
To jest guzik. No i dla na dzisiaj Boruś guzik.
Guzik.
A tutaj, proszę Państwa, tak wygląda hamerek.
Pięknie. Gratulacje.
No dzięki. Jestem obok hamerka, słuchajcie, obok wyszedł guzik. Paweł twierdzi, że z epoki Tudorów, co by pasowało do tego hamerka, który jest Elżbietą Pierwszą. Mięsiakiem. Pięknie. Coś niesamowitego. Patrzcie na niego.
No grubo, kurwa.
No gratki.
Stater!
Prój się, prój się bardziej. No zaraz tu wszyscy przyjdą.
No dobrze, kurwa. <laughs> Niech się wkurwiają.
To jest, to jest, ja pierdzielę, miedziany stater?
Jest.
No były przecież.
Jest celt.
Nie wszystkie były w torebce.
Jest konik, słuchajcie, później będziemy w obozie, to się zrobi na powiększeniu.
Nie wszystkie były w torebce.
Borek miał celta, a ja zaraz obok niego.
Piękna klamerka.
Ładna.
Piękna.
Borek, zobacz jaką klamrę wyhaczył.
Och. A Paweł mówi, idziemy stąd, bo tu już sygnałów nie ma. Ale git. No piękna sprawa. Paweł. Tutaj, posłuchajcie, rozbija system po raz kolejny. Ta górka, na której jesteśmy, to jest pierwsze pole, które dzisiaj zwiedzamy.
O kurwa.
Nie przeklinaj przy dzieciach.
Jak to?
siedemdziesiąt parę.
No. I co to mamy? Annual?
Tak. No proszę.
No to się to zabiorą znowuż do muzeum.
No i chuja.
<laughs> Wiecie, nie wiem, co mi tutaj wyszło. To będzie widać. Czy to był guzik? Czy to był token? To są wzorki z dwóch stron. Ale nie mam pojęcia, czy to jest jakaś nakrętka. No nic. Pójdę do obozu, to będę mądrzejszy. Ale ciekawe, cieniutkie. Tańczył?
Tańcz, tańcz.
Będę tańczył? Zaraz będę.
Proszę bardzo. Oglądaj sobie, panie.
O, w mordę. Są, są punce.
Co? Co? Co widzę?
Ciekawe, czy stary.
Już ci obracam, proszę bardzo.
Ależ ładnie zrobiony.
Jeszcze jest kawałeczek.
Zloto.
Kawałek łańcucha.
Tańczysz. Tańczysz.
No. Zmieniliśmy pole. Pierwszy sygnał. I dla mnie guzik rafu, słuchajcie.
No, znalazł Rafu, nie?
Pięknie. To pole wydaje się być cichsze, jeśli chodzi o znajdki, głośniejsze, jeśli chodzi o żelazo. A teraz na powierzchni piękny, wyschnięty guziczek. Kolejny staruszek.
Na tych polach chyba stacjonował R A F, ponieważ mam drugi guzik z tego samego okresu. E, tym razem mniejszy, ale nadal piękny. Kolejny, kolejny guzik dla mnie, kolejny ładny, zdobiony. Tym razem nie jest to e, korona i, i ptaszor. Tu mamy coś innego. Będziemy rozkminiać później. Ale na tym polu jak na razie nic poza guzikami nie wychodzi. Też wszystkie fajne. O kurde, ale ciężko się cieszyć. Target za targetem, no piękne.
Grubo, nie?
Bardzo grubo.
Fajne, kurde.
A, a dla mnie
No kurwa, połóweczka piękna.
połówka hamerka, słuchajcie. Na powierzchni leżał.
I jeszcze mam do kompletu z twoim guzikiem skrzydełka Luftwaffe, kurde.
Ale dzień. O, Luftwaffe.
Te Rafu.
No piękne, guzików już mam trzy. Bardzo fajne. Wymianę z workiem, słuchajcie. A, to jest jego, jego long cross. A, no dosłownie pięć metrów dalej była moja połówka. I czyżbym był na czwartym srebrze, słuchajcie. Jeżeli nie jest to współczesne, to będzie sreberko. Ale zawalone. Srebro numer cztery chyba, proszę pana. A będzie srebro?
Pewnie, że to srebro.
<laughs>
Sreberko, no pewnie. Super, gratki.
No, dzięki. Czasu wychodziło nic oprócz guzików. Teraz w sumie też nic. Ale taki ołowiany cycek pokazuję wam jako ciekawostkę. Sygnał tu, drugi sygnał tu, zaraz zobaczymy, co się dzieje. A z drugiej dziury tylko śmietek. No w sumie kawałek ołowiu, więc pasuje do poprzedniego ołowianego cycka. Losowanie rafli.
One seven two. Your next number is zero six seven four eight. Zero six seven four eight.
Zobaczymy, czy wygramy.
Zero six.
No i niestety nikt z nas nie wygrał.
Where's the wind? Okay, and then at eight o'clock, we have a special guest band.
Nie w tym roku. I tak zakończyła się sobota, a na niedzielę zapraszam wkrótce. Hejka.